Witamy bardzo serdecznie na pikniku rodzinnym Sport to Zdrowie. Organizatorami projektu jest klasa 5A. Piknik został zorganizowany przy współpracy Zespół Szkół Powszechnych imienia Pierwszych Piastów w Damasławku i Klubu Sokół w Damasławku. Bardzo serdecznie witamy pana wójta gminy Damasławek Cypriana Wieczorka, pana dyrektora szkoły Pawła Tończyka, Pawła Tończyka, wicedyrektora Marcina Pikula i prezesa klubu Sokół w Damasławku Damiana Marca. Przewodniczącą Rady Rodziców panią Ewelinę Kaczmarek oraz wychowawców klasy panią Annę Pietras, Sylwię Kaniecką, Alinę Matysiak i was, drodzy rodzice.
Harmonogram pikniku. Na początku sporo ruchu. Gra w dwa ognie, czas gry 15-20 minut. Gramy na trzech boiskach grupami. Rodzice. Boisko pierwsze, grupa dziewcząt z klas sportowych kontra rodzice. Boisko drugie, grupa chłopców z kategorii Orlika kontra rodzice. Boisko trzecie, grupa chłopców i Wiktorii kategorii młodzik kontra rodzice. Potem gramy w palanta, czas gry 15 minut. Gry będą odbywane na tych samych boiskach. Po wysiłku fizycznym zapraszamy do wspólnego relaksu.
Czy ktoś z zaproszonych gości chciałby zabrać głos? Może tutaj pan wójt.
To ja tak na początek. Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie na gminnym obiekcie rekreacyjno-sportowym w Damasławku.
Gratuluję inicjatywy, bardzo cieszę się, że współpraca Zespołu Szkół Powszechnych imienia Pierwszych Piastów w Damasławku razem z Gminnym Ludowym Klubem Sportowym Sokół Damasławek układa się tak dobrze, czego również owocem jest dzisiejsze spotkanie. Pogoda nam dopisuje, czerwcowe klimaty jak najbardziej. Niedawno był Dzień Dziecka, więc życzę wszystkim dobrej zabawy, dużo uśmiechu, fair play, rywalizacji, no i niech zwyciężą najlepsi. Gratuluję organizacji. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dzień dobry, witam też również wszystkich rodziców, dzieci. Zapraszam do wspólnych konkurencji. Również życzę miłej zabawy. Po tym wspólnym naszym wysiłku będą dla dzieci małe prezenty. Dziękuję, życzę miłej zabawy.
Dobrze, to jeszcze na koniec ja tak przy okazji chciałbym podziękować prezesowi klubu, wójtowi za wsparcie działania klasy sportowej i klubu, bo to w zasadzie w tej chwili jedno. Trochę w ciężkich bólach się to rodziło, ale mam nadzieję, że Państwo, rodzice przede wszystkim, pamiętacie te nasze rozmowy dotyczące utworzenia klas sportowych i mam nadzieję, że to wszystko, co wtedy mówiłem, się w tej chwili spełnia. Życzę Wam wszystkim miłej zabawy i dzisiejszy piknik możemy uważać za otwarty.
Dobrze, to zapraszamy do wspólnych gier i teraz tak organizacyjna kwestia. Na boisku pierwszym, tym czerwonym, dziewczyny z klasy czwartej i piątej A kontra rodzice zagrają w palanta, zagrają w dwa ognie. Na boisku drugim klasa chłopców czwarta A sportowa kontra rodzice zagrają dwa ognie. I na boisku trzecim, które znajduje się tutaj po mojej prawej stronie, klasa piąta A kontra rodzice zagrają również dwa ognie.